No żeż kurwa! No i weź się ty nie wkurw! Gdzie ta butla jeszcze jedna? Tego chuja. Gdzie ten grubas jebany? Ta, sito kurwo. Dobranoc, brudasie. A ty co? Zaproszenie? Czekasz na zaproszenie? Napój na owoc. Pomyliłem chyba drogi. Już lepiej trochę. O kurwa! Pierdolcie się! O! Kurwa, opętane jakieś. Szlas. Szlas. I do piachu. To też dobra maczeta. Wymagany poziom. Supermarket. Je, wącham klej. Myślałem, że co, nie wiem, kurwa? Że stoisz i się czaisz, brudasie. Skurwielu. O, amunicja do pistoletu. Czy mi się zdaje, czy ja będę z tymi chujami strzelał? Ta. Przepiękne. Kurwa, co ja robię, ty? Jak ja mam lepszą broń, ta? Aha. Chuj tam. Aj tam, chuj tam.
Kasa, dowód. Dowód tożsamości. Tożsamości. Dobra, wbijamy do tego burdelu.
Who the fuck let you in?
Kto ciebie tu kurwa wpuścił? Twoja stara gdy srała. Leszczu.
Who's next?
Twoja stara. Niestety. Kurwa. No co ty kurwa jakieś murzyńskie uniki robicie? Pojebało was? Ja pierdolę. Nie wiem co gorsze, czy zombie, czy to skurwysyństwo. Kurwa. No gdzie ja kurwa schować nie mogę za żadną sztachetą. Pokaż mordę. Zaraz zginę. Kurwa. Ja pierdolę. Zajebłem jak psa. No kurwa, ty powinieneś dawno paść! No bez jaj, kurwa, ludzie. Zdejmij. Wyrzuć. Wiesz. Nóż. Dobra.
Kill the dogs!
Trzy strzały tylko. Kurwa! To broń się rusza. A broń się zacina. Wspaniale, kurwa. Przydałoby się coś wypić, nie? Ludziska. Nie jest tak źle. Ale dobrze też nie jest.
Ile tych skurwieli tam jest w ogóle? Umarł? Kurwa. Kurwa, broń się jakaś pierdolnięta. Fuck, fuck, kurwa. O, trafiłem chuja. No i dobrze, żryj to, szmato. Portfel. Ale bogaty skurwiel. Jak nie powiem co. Dobra. Dobra. Pozamiatane. Co ja mam taki dobry pistolet? Czekaj, co się tu kurwa ślepy ty. <sighs> Pistolet, pistolet. No dobry, dosyć. Na te wymagania, na te sprawy. Na te rzeczy. I co teraz? Mamo, mamo. Drzwi mi zamknęli. Co to pisze? Party Cruise, czy co to? Wyważamy. Opla. Już dawno tego nie robili. Chuj. Nigdy w tym dobry nie był. Wstawaj, chuju. Dobra. Pozbywamy się broni. Bo się kurwa śmietnik robi. Powoli. Dobra. Kurwa, zdychaj. No jebany. Jaki twardziel, kurwa. Tutaj śniadanko. Śniadanko. Podwieczorek. Ty co? Chcesz zdechnąć? To już zdechnąłeś, szmato. O kurwa. Trzeba go jak najszybciej zajebać.
Zajebię go tradycyjnie, kurwa. Skurwysyna. Gdzieś tu jakaś beczka? Aha.
I love the smell of napalm in the morning.
Dobra. Nie było tak źle. O kurwa, ile pieniędzy. Wstawaj, brudasie. Patrzcie, jaki łeb twardy. Z Biedronki. Zobaczył, jakie ceny, to głowę trenował, zaczął trenować. O murki zaczął napierdalać. Czekaj, ja jakoś chujowo idę, ty. Tu chyba przejście jakieś jest. Tylko jak zwykle napierdolony jestem. Norma. Ta, traf. O kurwa, udało się. Rozjebie ci łeb zaraz. Szatanie. O, apteczka przyda się. Kurwa. Kurwa. Ja chcę rozjebać za pierwszym razem, to się nie chce. A jak nie chcę, to za pierwszym razem. Pojebane to jest. Gdzie jest moja spluwa? Mogę ich pociąć, ale wiecie. To już nie taka sama przyjemność. Zaraz poziom wbiję. Tam gdzieś ludzie chodzą. Wyjebałem coś. Koktajl motowy można wziąć? Nie, to wino może być. Może być wino. Dostał w nogę. Zdychaj. Brudasie.